Ewangelia według świętego Łukasza. Gdy upłynęły dni oczyszczenia Maryi według prawa mojżeszowego, przynieśli je do Jerozolimy, aby je przedstawić Panu. Tak bowiem jest napisane w prawie pańskim. Każde pierworodne dziecko płci męskiej będzie poświęcone Panu. Mieli również złożyć w ofierze parę synogarlic albo dwa młode gołębie, zgodnie z przepisem prawa pańskiego. A żył w Jerozolimie człowiek imieniem Symeon. Był to człowiek sprawiedliwy i pobożny. Wyczekiwał pociechy Izraela, a Duch Święty spoczywał na nim. Jemu Duch Święty objawił, że nie ujrzy śmierci, aż zobaczy Mesjasza Pańskiego. Za natchnieniem więc Ducha przyszedł do świątyni. A gdy rodzice wnosili dzieciątko Jezus, aby postąpić z nim według zwyczaju prawa, on wziął je w objęcia, błogosławił Boga i mówił: Teraz, o władco, pozwól odejść słudze Twemu w pokoju według Twojego słowa. Bo moje oczy ujrzały Twoje zbawienie, któreś przygotował wobec wszystkich narodów, światło na oświecenie pogan i chwałę ludu Twego Izraela. A jego ojciec i matka dziwili się temu, co o nim mówiono. Symeon zaś błogosławił ich i rzekł do Maryi, matki jego: Oto ten przeznaczony jest na upadek i na powstanie wielu w Izraelu i na znak, któremu sprzeciwiać się będą. A twoją duszę miecz przeniknie, aby na jaw wyszły zamysły serc wielu. Była tam również prorokini Anna, córka Fanuela z pokolenia Asera. Bardzo podeszła w latach. Od swego panieństwa siedem lat żyła z mężem i pozostała wdową. Liczyła już osiemdziesiąty czwarty rok życia. Nie rozstawała się ze świątynią, służąc Bogu w postach i modlitwach dniem i nocą. Przyszedłszy w tej właśnie chwili, sławiła Boga i mówiła o nim wszystkim, którzy oczekiwali wyzwolenia Jerozolimy. A gdy wypełnili wszystko według prawa pańskiego, wrócili do Galilei, do swojego miasta Nazaret. Dziecię zaś rosło i nabierało mocy, napełniając się mądrością, a łaska Boża spoczywała na nim.
Święto Ofiarowania Pańskiego jest jednym z najstarszych świąt w chrześcijaństwie. Zaczęto je obchodzić w czwartym wieku. Na pamiątkę ocalenia pierworodnych synów w Egipcie każdy, każde pierworodne dziecko, każdy pierworodny chłopiec miał być przyniesiony, ofiarowany w świątyni. Rodzice przynosili go w czterdziestym dniu po urodzeniu i ofiarowali kapłanowi, a przy tym za symboliczną cenę wykupywali go. Ten, który był ofiarowany Panu, należał teraz do nich.
Głęboka jest święta treść ofiarowania Pańskiego. Chrystus Pan wchodzi do świątyni, aby ukazać nam, iż kończy się kapłaństwo Starego Przymierza, a w nim i przez niego zaczyna się nowe. On składa Ojcu Niebieskiemu najświętszą ofiarę, najdoskonalszą. Mówi nam przy tym, iż jest światłością świata.
W tej scenie, którą kreśli dzisiaj święty Łukasz, widzimy małego chłopca, widzimy pierworodnego chłopca, który jest ofiarowany w świątyni. Nie potrafimy rozpoznać od razu w nim Boga. Natomiast to, co jest ważne w tym dniu, Jezus staje się taki jak my, upodabnia się do nas, staje się naszym bratem, jako ten, który jest Bogiem, przychodzi do tych, którzy są najbiedniejsi, najsłabsi. Nie dystansuje się od nas, ale jest z nami, jak Bóg Emanuel.
W czasie ofiarowania starzec Symeon wziął na swoje ręce Jezusa i wypowiedział o nim prorocze słowa.
Jedną z głównych, najważniejszych treści dzisiejszego święta jest to, co mówi Symeon. Symeon rozpoznał w Jezusie Zbawiciela świata. Bardzo ważne dla każdego z nas jest, żebyśmy w swoim życiu rozpoznali Jezusa, żebyśmy byli tymi, którzy z jednej strony potrafią Go rozpoznać, z drugiej strony potrafią się Nim ucieszyć, tak jak ucieszył się Nim Symeon.
Starzec Symeon uwierzył w obietnicę, którą otrzymał od Boga, że nie umrze, póki nie zobaczy Mesjasza Pańskiego. Uwierzył i czekał. I Pan wypełnił obietnicę, którą mu złożył.
W dzisiejszym fragmencie widzimy dwie osoby, które rozpoznały Jezusa i które czekały na Niego. Był to Symeon i prorokini Anna. Symeon był tym, który potrafił czekać. To, co w dzisiejszym świecie jest często dla wielu trudne, umieć czekać. Czy potrafisz być osobą, która czeka, aż Bóg wypełni w nim to, co ci obiecał? Czy potrafisz czekać na to, co Bóg chce wypełnić w swoim czasie? Czy potrafisz być jak Symeon, który nie denerwował się, nie było w nim pośpiechu, ale po prostu był zasłuchany w Boga, w to, co Bóg przygotował dla niego?
W Egipcie Bóg ocalił pierworodnych synów Izraela. Czy ja potrafię dostrzec, ile razy Bóg w moim życiu mnie ocala, ile razy mi pomaga w moich trudnych sytuacjach, w życiu, w pracy?
Właśnie w tej sytuacji, w tej naszej codzienności trzeba zobaczyć tą nowość, z którą przychodzi Bóg. Symeon i Anna zobaczyli tą nowość właśnie wtedy, kiedy wyszli na spotkanie Jezusa w świątyni. Czy ja jestem tym, który potrafi wyjść na spotkanie Jezusowi? To jest bardzo ważne, żebym nie pozostawił Jezusa gdzieś poza tym spotkaniem. Dzisiejsze święto wskazuje nam na ważność spotkania mojego z Jezusem, Jezusa z tymi, którzy byli w świątyni, z Symeonem i z Anną.
Tak, czy potrafię słuchać tego, co Bóg do mnie mówi, co przygotował dla mnie Jezus? Czy potrafię ofiarować coś od siebie, coś cennego, czas na modlitwę, na wsłuchanie się w Słowo Boże?
Treścią dzisiejszego święta jest również ofiarowanie, a więc mój dar. Co jest najważniejsze w moim życiu? Co jest tą treścią, którą mogę Bogu dać? Dzisiejsze święto wskazuje nam na potrzebę refleksji, zastanowienia się nad tym, co jest najważniejsze w Twoim życiu. Czy jest to osoba, czy jest to praca, czy są to jakieś inne rzeczy, które chciałbyś oddać Bogu. Ale nie coś, co Ci zbywa, co jest byle jakie, ale to, co jest najważniejsze. I ten dzisiejszy dzień niech będzie dla każdego z nas takim zapytaniem. Czy umiesz oddać Bogu to, co jest najlepsze, to, co jest najważniejsze w Twoim życiu, żeby właśnie On był na pierwszym miejscu?
To jest bardzo trudne pytanie. Czy potrafię na nie odpowiedzieć? Czy potrafię wsłuchać się w Boga, w to, co do mnie mówi?
Są ludzie, którzy myślą, że jak dadzą Bogu coś, to stracą. Natomiast yy, zastanówmy się, czy rzeczywiście stracę. W moim życiu był taki czas, kiedy też musiałem wybrać, co w moim życiu jest najważniejsze, kto w moim życiu będzie najważniejszy. Właśnie wtedy wybrałem Jezusa. Jezus stał się tą najważniejszą osobą, tym, który był na pierwszym miejscu. Jemu oddałem wszystkie swoje sprawy, podporządkowałem swoje decyzje, swoje wybory. I to był czas, kiedy też musiałem oddać to, co najlepsze, najważniejsze. Ale nie żałowałem tej decyzji. Nie żałuję jej do dzisiaj i nie wyobrażam sobie mojego życia w taki sposób, że mógłbym żałować tego, co oddałem Bogu, że dzisiaj mógłbym powiedzieć, że Bóg nie jest mi potrzebny, że On nie będzie na pierwszym miejscu. To dzisiejsze święto zawsze przypomina mi tą sytuację, kiedy powiedziałem Bogu, chcę, żebyś był najważniejszy w moim życiu. To był czas, kiedy byłem podobny do Symeona, kiedy wziąłem Boga na swoje ręce i chciałem, żeby On był blisko w moim życiu, żeby był możliwie najbliżej, na zawsze.
Dzień Ofiarowania Pańskiego jest to doskonały dzień, aby coś ofiarować Bogu. Może to być modlitwa, może to być czas, mogą to być również talenty, które posiadam.
Ta decyzja musi być konkretna. Bez mojej decyzji, bez mojego zdecydowania nie dokona się ofiarowanie Bogu. I tak jak Lucjan przed chwilką powiedział, co musi, co może być tym moim darem, muszę o tym zadecydować ja i złożyć go z radością właśnie Bogu, żeby Bóg był tym, który odbiera ode mnie ten dar. Jak skutecznie rozpoznać przychodzącego Jezusa?
Co zrobić, aby była w nas radość, ta, którą miał Symeon, gdy miał Jezusa na swoim, na swoich rękach? Uchwyćmy się słowa życia, słowa, które daje nam Bóg. Znajdźmy czas na to, żeby posłuchać tego słowa, przeczytać, żeby nad nim się pochylić. Wtedy, gdy będziemy słuchać tego słowa, rozpoznamy ten czas, kiedy przychodzi do nas Bóg. Przychodzi właśnie w swoim słowie.